No hej, witajcie kochani, bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Kolejny odcinek z Zagrajmy w Gwinta. W moim wykonaniu już chyba dzisiaj piąty? Nie, tak, piąty w dniu dzisiejszym, który nagrywam. Kochani, jesteśmy w wiosce Floviv, ażeby stoczyć walkę z kolejnym z naszych przeciwników.
Drzemnąłem się na stoku siana.
Wchodzimy. I będzie to standardowo karczmarz, tak?
Słynny Geralt z Rivii. Witajcie, panie. Czego wam trzeba?
Myślałem o jakimś dobrym winie.
Ale jakim? Czerwonym, białym, różowym, wytrawnym, półwytrawnym, słodkim? Jaka ciężkość? Apelacja?
No, że niby się zna.
Przemyślę to jeszcze.
Dobra, nie interesuje mnie, co masz za ladą, aczkolwiek jestem Wiedźminem, więc pewnie wychędożyłbym z chęcią tą dziewkę. Mnie interesuje gwint. 50. Staweczka musi być, żeby coś zarobić na renowację.
Może zagramy w gwinta.
I standardowo. Kiedyś, kurczę, popełnię błąd i naprawdę nacisnę rozpocznij grę, zanim ustawię na Królestwa Północy. Zaczynasz jako pierwszy. Dlaczego? Bo ja też jestem w Królestwach Północy, dobrze. Czyli tak, co mnie tu nie interesuje? W sumie średnio. Dobra, niech będzie. Niech będzie, zaryzykuję. Mój ruch. No niekoniecznie się cieszę z tego, że mam mój ruch, ale zrobimy to tak. Chcę zużyć jak najszybciej tą kartę, dlatego że jak mam szpiega, tak, żeby czasem po użyciu tego szpiega nie było zdublowania, bo to jest tylko stracony slot na karty. Teraz mogę spokojnie to wszystko użyć. Tajemniczy elf. Pożoga. No to nic mi akurat nie daje. Męczy mnie, że ma tyle tych szpiegów w talii. No ale dobrze. Użyjemy to w ten sposób.
Przeciwnik spasował. No dobrze. Dobrze, skoro tak mówisz. Ja też pasuję i przynajmniej będę miał jedną kartę więcej. Aczkolwiek i tak dwie mniej niż nasz przeciwnik. To trzeba o tym pamiętać. To może być ciężka gra. Balista. Zobaczymy, czy ma oparte właśnie na balistach, czy nie ma. Myślę, że za wcześnie, tak, wiem, ale 7 do 5. Użyję teraz combo. Mam nadzieję, że się powiedzie moja taktyka. 6 do 9. 3 karty więcej ma, cholera jasna. Ogólnie czarno to widzę. Jan Natalis. 27 do 20 dla mnie. Czekamy na ruch przeciwnika. Co takiego pokażę? Co takiego tutaj pojawi się? Zaraz zobaczymy. Ja też taką zdolność mam, mój drogi, i ja ci ją zaprezentuję, ale jeszcze nie teraz. I jeszcze to jedno, wieżę oblężniczą. 45 do 46. On przegrywa. Dobra. Proszę was bardzo. 63 do 50. I co ty na to? I twierdzę, że wygrał ze mną. Nie chcę tego przyznać. Ale jest cienko ze mną, naprawdę.
Dobra, ja pasuję. Zawsze jak coś, to będę miał te 15 punktów. Chociaż on jak wygra, będzie miał jedną kartę więcej. Wygrałem tą rundę? No, ale patrzcie, jaki gwint jest... Ja pierdzielę. No jest po prostu
Wiedźminie, znajdźcie tę
nieporównywalny. Cerys.
Chudy, siwy.
Nie chcę mapy. Talia do gry w gwinta. Cerys. Czy ja mogę do Królestw Północy tą Cerys dodać? Wes. Krowę mam. Czekajcie, to bardziej chyba będzie tutaj karta specjalna, nie? Nie. Skelisz. Jest Cerys. No to nie mogę jej niestety dodać do Królestw Północy. A szkoda. No ale to logiczne. Dobra, co ona w ogóle ma tutaj? Wezwanie tarczowniczek. No właśnie. Czyli tarczowniczka już też tutaj wchodzi. Dobra, kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Standardowo, jak to zagrajmy w Gwinta jest krótkie, taki system będzie cały czas. Tak więc mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i udostępniajcie moje filmy dalej, ażeby więcej osób się o mnie dowiedziało. Pozdro, Shevaral. Hej, hej!
Would I go chasing after? I had myself to blame. I knew it.